Ej, wywaliło mi z gry.
Siemano widzowie, tutaj dzisiaj nagrywam Doorsy, ale będę musiał wyjść z tych Doorsów, bo mieliśmy grać z Tailsem.
Siema.
Ej, a ja dalej jadę sam! Dobra, widzowie, poczekajcie, ok? Dobra, y, jesteśmy tu w Doorsach i w, czy widzę blondyna?
Zaczekaj.
Tailsie, widzę cię.
No to wchodź. Wchodź.
Wchodzę.
Elsa! Widzisz mnie? Ja mogę na tyle.
Ja tam nie mogę wejść.
Jesteśmy razem.
Ale fajnie.
Chyba źle, no bo ja trochę nie umiem grać.
Aha. To dopiero mi to powiedziałeś?
A pamiętasz twoje rady? Mówisz, ja się chowam do szafy, bo wiem, że jest Rush. A ty wtedy mówisz, nie, wyjdź, nie ma Rusha, jesteś wolniutkiem, a tymczasem Rush mnie atakuje.
<laughs> Ale nie no, stary, no. Po prostu.
Kiedy się to tak się...
Nie no, po prostu ja ci powiem, kiedy będzie przyjech... Będzie, kiedy będzie potwór.
Okej.
Jak nam długo to się w ogóle ładuje, nie?
No ale już mi się naładowała prawie.
No, a ja jeszcze czekam. Ty widzisz mnie?
Tak!
<laughs> What?
Jesteś bez głowy!
Y
A już ci się pojawiła głowa.
What?
A gdzie?
Y a, widzę jakieś chmury. Gdzie ja jestem? Tailsie. Siemano, możesz się nam tu przedstawić jeszcze. Ty się nie znasz na tych backrooms. No właśnie. Tylko ja się znam na nich. Idziemy. Czekaj. No i możemy iść.
W pierwszym nie ma potworów.
No, ja ci powiem, kiedy będzie potwór. Wtedy będzie taki dźwięk. Idziemy do trzeciego. Nie bój się, wyjdź stąd!
Jak się wychodzi?
E! Chyba.
Nie, wtedy trzeba to kliknąć.
To chodź, idziemy. Ale jak będzie taki jeden potwór. Dobra, szukaj klucza. Nie ma, nie ma. Dobra, ja pójdę po kluczu, bo wiem już. Dobra. Idzie, idę. Z kluczykiem. Tak, najsik. Idziemy. Do piątego nie ma. Idziesz za mną? Chodź, Tailsie. Gdzie ty w ogóle tak... Ty się boisz?
Nie, to tych tam, gdzie jest numerek, będę chyba chodzić.
Dobra. I widzowie, to to... Dobra. Chodź. Nie patrz! Był potwór tu przed chwilą, wiesz?
Jaki?
Taki... Dobra. Kończymy odcinek.
Wielookowy?
Pał i cześć. Oglądajcie odcinek drugi.